Witajcie. Dziś powiem kilka słów o crimpowaniu, czyli zaciskaniu szyjki łuski na pocisku. Powszechnie słyszy się opinię, że crimpowanie nie jest zalecane, a wręcz szkodliwe w przypadku amunicji Sharpsa z ładunkiem czarnoprochowym, ale ponieważ ja zwykle nie polegam na tym, co słyszę w internecie, postanowiłem to sprawdzić i nabyłem taką oto matrycę krimpującą do pocisków 45x70. Ta matryca ma wewnątrz taki pierścień nacięty, który zaciska się na łusce w momencie, kiedy dolna część matrycy zostanie naciśnięta przez prasę. Tutaj ręką nie uda Wam się wcisnąć w tej części, ona jest tam blokowana bardzo silną sprężyną, także to się musi odbywać na prasie. Powiem jeszcze, że w założeniu ja tutaj nie miałem takiej potrzeby, żeby dołożyć jeszcze jeden krok do wcześniejszej elaboracji i zaciskać łuskę po to, żeby pocisk był jeszcze mocniej osadzony. Chodziło mi o coś innego. Chciałem przetestować, czy może crimpowaniem mogę zastąpić pozostałe procesy, czyli kalibrację łuski i jej kielichowanie, po to, aby pocisk nie siedział luźno, ale żeby uniknąć kalibracji i kielichowania. Chciałem tylko crimpować, ponieważ założyłem, że crimpowanie nieco mniej będzie nadwrężało materiał łuski przy każdym cyklu jej ponownej reelaboracji i w ten sposób być może przedłużę żywotność łusek. Zacznijmy od tego, jak należy założyć i ustawić taką matrycę na prasie. Przesuwamy prasę do góry, tam jest zamontowany uchwyt do naboju i dokręcamy matrycę do takiego położenia, kiedy ona się styka z tym uchwytem. W tej pozycji zabieramy prasę na dół i możemy teraz przekręcić dalej swobodnie matrycę. Przekręcamy ją o około pół obrotu. Teraz ponownie przenosimy prasę na górę i ona w tym momencie blokuje nam matrycę, już naciska na nią. Dzięki temu możemy dokręcić pierścień kontrujący i w tej chwili mamy już matrycę osadzoną w tym położeniu plus pół obrotu od położenia stycznego z prasą w górnym położeniu. To jest taka pozycja wyjściowa i teraz widzicie, jak się naciska na prasę, ona o te pół obrotu, które daliśmy w dół, naciska nam na dół matrycy i w ten sposób pierścień wędruje do góry i zamykają się te szczeliny między segmentami pierścienia zaciskowego.
Ja potem jeszcze kilkakrotnie korygowałem to, czyli podnosiłem prasę do góry, odkręcałem pierścień kontrujący, jeszcze troszeczkę przestawiałem przy opuszczonej prasie w jedną lub w drugą stronę położenie prasy tej matrycy. Natomiast chodziło mi o to, żeby zaciśnięcie było jak najmniejsze, a jednocześnie, żeby pocisk już się nie poruszał w łusce. Jeżeli bardzo daleko zaciśniecie łuskę, bardzo mocno przekręcicie regulację, to będzie w prawo skrętnie, to uzyskacie w pewnym momencie tak zwany roll crimp, który będzie polegał na tym, że będzie łuska wyraźnie zapadnięta, zaciśnięta, wciśnięta wręcz w pocisk. Ja tak mocno nie zaciskałem, bo chodziło mi, jak mówię, o to, żeby ta praca materiału łuski była jak najmniejsza, żeby po prostu tylko utrzymać zacisk, ale nie nadwyrężać łuski. Teraz widzimy proces osadzania pocisku w łusce. Łuska nie była kalibrowana, nie była kielichowana, ale ponieważ jest rozdęta po poprzednim strzelaniu, tak jak widzicie, pocisk luźno daje się włożyć. Ja dodatkowo wkładam pocisk na prasę z matrycą osadzającą po to, żeby troszeczkę ten pocisk głębiej osadzić, sprasowując proch. I dopiero po tym procesie w drugim przebiegu dokonuję krimpowania. W kolejnym ujęciu widzicie już ten drugi przebieg przez prasę z już założoną matrycą krimpującą. Pocisk przed włożeniem był luźno osadzony w łusce. Po przeprowadzeniu zaciskania już w tej chwili nie można go ruszyć. Teraz na zdjęciu widzimy efekt takiego mocniejszego krimpowania, żeby zwizualizować, jak to wygląda. Ustawiłem głębiej matrycę. Jak widać, tutaj już mamy taki prawie rolling crimp. Teraz moje spostrzeżenia. Spostrzeżenie pierwsze. Jeżeli łuska była krimpowana i odstrzelona, to nie do końca i nie zawsze da się ponownie włożyć pocisk swobodnie do takiej łuski. Ona ulega przy odstrzeleniu ekspansji, ale ten crimp nie do końca ustępuje i wtedy może się okazać, że pocisku nie włożycie swobodnie do łuski, jeżeli nie wykonacie ponownie kielichowania. No, przypominam, że moje założenie było takie, żeby zrezygnować z kielichowania, nie nadwrężać łuski kielichowaniem i zamiast tego zastosować krimpowanie. No to się niestety nie sprawdza.
Drugie spostrzeżenie jest takie, że zdarzyło mi się to może ze 2 razy na 60 strzałów, że taki pocisk, który nie był kalibrowany, nie chciał mi wejść płynnie do komory nabojowej, mimo że strzelam cały czas z tej samej broni, z tej samej komory. Pocisk wchodził ciężko i musiałem się z nim siłować, żeby go dopchnąć na tyle daleko, aby dał się zamknąć zamek. Czyli mamy już dwa negatywne spostrzeżenia. No a teraz przejdźmy jeszcze do sprawy zasadniczej, czyli celności amunicji krimpowanej, przypominam tylko krimpowanej, w stosunku do kalibrowanej i kielichowanej. Mamy tutaj cztery tarcze, na których widzimy po prawej stronie góra to jest strzał z amunicji krimpowanej, a dół strzał z amunicji kalibrowanej. Ten sam proch Vesuvit, te same pociski, ta sama ilość prochu. Natomiast po lewej stronie mamy inny proch, złoty stok na górze i on zupełnie poszedł gdzieś w kosmos, ale ja mam ostatnio problemy ze złotym stokiem czwórką, czyli 1,5F, więc nie patrzmy w ogóle na wyniki. Natomiast ostatnia tarcza to jest ciężki, podłużny pocisk 500 grainowy. Te pociski latają mi zawsze troszeczkę lepiej niż lekkie, krótkie. W związku z tym generalnie patrząc na te strzelania, nie można wskazać, że któryś wariant postępowania z łuską jest lepszy niż drugi. Natomiast tutaj macie drugie strzelanie i tutaj już jest pewne wskazanie. Lewa tarcza to pociski kalibrowane, kielichowane, poza dwoma odskokami, które mogą być moim błędem albo błędem amunicji. Natomiast cała reszta jest znacznie lepiej skupiona niż w przypadku pozostałych tarcz, gdzie strzelałem tymi samymi pociskami i naważkami, ale już pociskami krimpowanymi. Tu jeszcze jedna próba, lewa tarcza, pociski kalibrowane, prawa tarcza, pociski krimpowane i znowu mamy znacznie większy rozrzut krimpowanych, czyli tak wychodzi mi z tych prób kilku, które podjąłem, że minimalnie jednak pociski tylko krimpowane nie są tak powtarzalne jak pociski, które były poddane kalibracji i kielichowaniu bez krimpowania. Reasumując, moja próba oszczędzenia wysiłku łuską poprzez zastąpienie kielichowania, kalibrowania krimpowaniem nie powiodła się, mam tylko negatywne spostrzeżenia, czyli po pierwsze trudności z włożeniem pocisku do łuski, która nie jest kalibrowana, a była wcześniej krimpowana, po drugie problem z dopasowaniem czasami łuski do kamery bojowej w przypadku braku kalibracji, a po trzecie trochę to jest dyskusyjne, bo w sumie niewielkie różnice na tarczy, ale jestem skłonny przypuszczać, że pociski, które robiłem dotychczas, elaborowałem przez kalibrację i kielichowanie, dają lepsze rezultaty na tarczy, minimalnie lepsze rezultaty niż pociski, które tylko krimpuję.
W rezultacie odkładam tą matrycę na półkę i wracam do tego, co pokazałem Wam w materiale elaboracji amunicji, czyli powracam do standardowego podejścia. Na koniec taka ciekawostka, kolega wyczaił w internecie takie oto pociski półpłaszczowe, one mają kaliber 0,457. Troszeczkę za mały do mojego Sharpsa, bo jak sprawdzicie materiał o celności, to mój Sharps wymaga pocisków 460 dla dobrego skupienia. Ja założyłem, że może płaszcz miedziany tutaj pomoże w czymś i one będą celne. No, nie są bardzo celne z mojego karabinu, czyli jednak mały kaliber tutaj przeważa, ale przyznacie, że taki pocisk wygląda całkiem, całkiem ładnie. Tu jeszcze porównanie celności skupienia tej amunicji. Z lewej strony moja tarcza z Competition, Sharpsa, który lubi większe kalibry 460, a obok kolega strzelał Silhouette i tutaj, jak widzicie, wyszło mu to lepiej niż u mnie. Z tym, że skala jest bardzo zaburzona, ponieważ jak widzicie, różnica między skupieniem jest między 6 a 7 cm, natomiast wizualnie zdjęcie pokazuje, jakby to było dwa razy więcej. To dlatego, że myśmy strzelali do różnych tarcz. Ja używałem tarczy do bocznego zapłonu, małej, a on używał regularnej tarczy pełnowymiarowej do czarnego prochu. Ja już dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Gdzieś tam w opisie filmu podlinkuję może, gdzie takie pociski można było kupić. Pozdrawiam i zapraszam do następnych materiałów.